Więc wyobraź sobie sytuację, że tworzyłeś film na YouTube, ale po eksporcie pojawia ci się głupi watermark na pół ekranu. Mi zdarzyło się to samo, ale jest możliwość, żeby to ominąć i w tym filmie pokażę jak. Okej, więc jestem już na swoim komputerze. <clears throat> Użyję tego filmu jako przykład, w którym pokażę, jak z tej metody korzystać. Do nagrywania filmu polecam O B S Studio, z którego właśnie teraz korzystam. Po niewielkiej optymi-, optymalizacji, z której już skorzystałem, można nagrywać bardzo dobre filmy z dużą ilością F P S-ów. Ja wytłumaczę niedługo, na czym polega ta optym-, optymalizacja. Więc tak, jesteś na pulpicie. Na początku trzeba zajrzeć do menedżeru zadań. Jeśli masz dość F P S-ów i nie laguje ci filmu, jak mi przed optymalizacją, jak w filmie, który pobił rekord świata, na którym możecie zerknąć i obejrzeć, polecam gorąco, to możesz ten krok pominąć i przejść do nagrywania. Muszę również powiedzieć, że ta optymalizacja może mocno zmniejszyć F P S-y w grze, powodując, że będziesz musiał skorzystać z niższych ustawień graficznych. Więc tak, aby zacząć, musisz otworzyć menedżer zadań. Są trzy metody na to, ja podam najszybszą. Naciśnij Control Shift Escape. Więc tak, menedżer zadań po-, może się pojawić w takiej postaci, jak tutaj widać na ekranie. Zmieńcie ją, klikając przycisk Więcej szczegółów, tutaj na dole. Przejdź teraz do, do zakładki Szczegóły. Szukaj w niej procesu o nazwie O B S sześćdziesiąt cztery kropka exe lub podobnego. Obok niego powinna się pojawić ikona O B S Studio. Ja już tutaj znalazłem, nie trwało jakoś to specjalnie długo. Tutaj. O. Może się Wam właśnie ruszać trochę lista. Naciśnij prawym przyciskiem myszy na ten proces. Najedź na z-, ustaw priorytet, wysoki albo powyżej normalnego. Nie polecam używać opcji czasu rzeczywistego. Może jest to najwyższy poziom, ale sprawia, że nagrywanie zaczyna się na zacinać, przynajmniej na moim komputerze. Kiedy to zrobiłeś? Kiedy to zrobiłeś? Możesz wyjść z menedżeru zadań do programu, w którym edytujesz film. Włącz nagrywanie na O B S Studio i wejdź z powrotem na, e, program, w którym edytujesz. Ustaw go na pełny ekran. Weź kursor gdzieś, żeby go nie było widać, na przykład tutaj na bok i naciśnij spację. To włączy film, żeby mógł się odtwarzać. Po zakończeniu odtwarzania tego filmu możesz zatrzymać nagrywanie.
Film, w zależności od ustawień, powinien pojawić się w folderze Videos w twoim, w twoim komputerze. Jest on tutaj na pasku, w eksploratorze plików. Ja mam go tutaj. Możecie również go otworzyć komendą na Windows R Explorer. Jak widać, to też działa. I wejść na filmy tutaj z paska bocznego, albo inaczej. I film powinien pojawić się Wam tutaj. Być może może być niezbędne obcinanie tego filmu, bo możecie widzieć, bo po uploadzie można widzieć całe te włączanie, nagrywanie, przygotowywanie i program, w którym edytujecie. Więc może to być wymagane, ale czasami może to tak, czasami może nie być, więc mam nadzieję, że się spodobało. Zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, czy działało. Subskrypcję <laughs> też zostaw, bo chciałbym bić pięć przed końcem roku i brakuje tylko trzech, więc no, mam nadzieję, że się podobało. Do widzenia. Hola, hola, zanim jeszcze wyjdziesz z tego filmu, zerknij na ten film z lewej albo z prawej. Z lewej to film, w którym przechodziłem grę o Doorsach, bardzo ciekawa, a z prawej to w tym, w którym pobiłem rekord świata na najszybszy emerald w Minecraft. To jest właśnie ten film, o którym wcześniej mówiłem.